Cześć, witam się z wami w vlogu, którego nie było od już bardzo, bardzo, bardzo dawna. Jakoś wiecie, ciągle coś było nie tak, ciągle nie po drodze, albo zapominałam aparatu wziąć, albo bateria była nienaładowana, albo było tyle roboty, że nawet nie było kiedy i co nagrywać, więc, więc jakoś po prostu tego się nie odbywało. Dzisiaj w końcu już postanowiłam, że trochę nagram, zobaczymy, ile z tego wyjdzie, czy w ogóle ten film powstanie. Ale no, chociaż, chociaż coś. Jesteśmy w trakcie e, takiego mini remontu e, w pokoiku Hani, z tego względu, że Hania już się przeprowadza z naszej sypialni do swojego pokoju, więc e, kupowaliśmy nowe łóżeczko, które składaliśmy w piątek wieczorem, jest złożone. Niestety myślałam, że kupię materac od ręki. Niestety e, format niby jest niestandardowy, bo jest sto sześćdziesiąt na osiemdziesiąt i trzeba po prostu na zamówienie, więc, e, więc no musimy zamówić, musimy czekać. Nie wiem ile póki co stare łóżeczko poszło na śmieci, bo już było tak rozwalone, <laughs> że ledwo wytrzymywało, bo Hania tak po nim skakała, obgryzała farbę, jak była młodsza i te zęby szły, więc cały był, rama była obgryziona, bok łóżeczka był wyrwany, więc już się nie nadawał do, do niczego. Chociaż gdybym pewnie wiedziała, że tego materaca nie kupię w sobotę, no to bym tego łóżeczka jeszcze nie wyrzuciła, jeszcze by nam posłużyło te kilka dni, dopóki byśmy nie mieli tego materaca po prostu pierwotnego, ale no trudno. Na szczęście mieliśmy łóżeczko turystyczne z zeszłego roku z wakacji, więc póki co śpi w nim, ale jest, to łóżeczko jest okropne, tak szeleści, jest za niskie i jest niewygodne po prostu. To właśnie w sypialni, jak możecie pamiętać, tu stało łóżeczko, zrobiłam małe przemeblowanie i tu stoi moja toaletka, bo stała tu pierwotnie tutaj, a ta komoda jest właśnie z pokoju Hani, ale ona nam tam nie pasuje i brakuje miejsca, więc ona zostaje tutaj u nas. Tutaj właśnie jest to łóżeczko Hani, to turystyczne, w którym ona śpi. Jest po prostu e, tragedia, powiem wam szczerze. E, nie rozumiem, jak dzieci mogą tak na dłuższą metę spać w tych łóżeczkach, bo one są koszmarne i wiem, że Hania się w nim nie wysypia tak samo, więc e, też na pewno dużą e, rolę odgrywa tutaj materac, którego tutaj jakby nie mamy, więc ona śpi po prostu właściwie na kocach i na takim materacyku właśnie od tego łóżeczka, ale to, ten, ten materac nawet nie jest materacem, bo to jest jakaś deska w ogóle taka sztywna, że, że porażka. Więc no na razie musimy przytrzymać, czekamy, nie wiem jeszcze ile muszę zadzwonić, właśnie zapytać, ile będziemy czekać. Także zobaczymy, ale tu już właśnie nam się zrobi spora przestrzeń, jak już Hani nie będzie. Więc tu jeszcze nas czeka, tylko mąż musi mi tutaj lustro przewiercić, bo miałam je tutaj, jest teraz schowane. I tu właśnie mam zakupy z, z Ikei, gdzie byliśmy wczoraj w Ikei, właśnie tu wzięłam dwie takie poduszki w koty do, do Hani właśnie na, na łóżeczku, ale to wam też pokażę później te zakupy. Tu właśnie mam ramę, będziemy ją wieszać tutaj nad, nad łóżkiem. Takie same ramy mamy właśnie w salonie.
Ze zdjęciami ze ślubu i ze zdjęciem Hani z roczku. Tutaj właśnie muszę jakieś jedno wybrać i właśnie też takie powiedzmy, bo łysa mi ta ściana była i chciałam po prostu coś, e, coś dodać, żeby coś tutaj było, że też będzie taka nasza typowa, wiecie, sypialnia. Jak już dziecka nie będzie, to już mogę sobie tu poszaleć, jakieś nasze zdjęcie ładne tutaj dać. Że wam ten pokoik Hani, ale tutaj jest ogólny bałagan, więc na to nie patrzcie, bo wiecie, on jest, no jak to mówię, w trakcie remontu. I haha, konik. Mamy łóżeczko, mamy właśnie to łóżeczko domek, jest przepiękne, ogólnie ja je zamówiłam na O L X-ie. Haneczko, nie wchodź kochanie, bo wpadniesz, zejdź. O tak, no. Jest naprawdę solidnie wykonane, jest ciężkie. I to łóżeczko tak naprawdę znalazła nam moja przyjaciółka, chrzestna Hani, która właśnie też pomagała mi szukać tego łóżeczka, bo ją będę tutaj ingerować właśnie w urządzanie tego pokoiku, bo brakuje mi jej właśnie... Misiu jest, no. Brakuje mi właśnie takiej koncepcji artystycznej, którą ona ma, więc muszę ją do tego wykorzystać. Wiem mniej więcej, co tutaj chcę zrobić, tylko po prostu będziemy też właśnie dekorować tą ścianę. Właśnie tam, jak możecie zobaczyć, jest kwiatek, który przykleiłam jakiś czas temu na próbę, zobaczyć, czy mi się nie odklei. No i patrzę, że się nie odkleja, więc on się już, już ponad tydzień mi się on trzyma. Tutaj ładnie, więc myślę, że po prostu zamówiłam właśnie większy arkusz i będziemy go przyklejać. Kwiatek to jest. Aciu! Oj, aż ci okularki spadły. Czekaj, mama ci podniesie. Korona z pierwszych urodzin Hani. A już zaraz, właściwie za cztery dni, dwa latka. Tutaj właśnie stoi nam jedna szafa do... do taka szafka na, na zabawki, taka niziutka tutaj będzie stała właśnie w tym miejscu. I jeszcze właśnie nam brakuje szafki wiszącej tutaj. Będzie wisiała, bo muszę właśnie te rzeczy z góry pochować, bo nie mam po prostu na to miejsca. I tutaj właśnie mamy, jest basen, tutaj właśnie Hani kuchnia, więc jest ogólny tutaj bałagan, ale no jeszcze nie sprzątam, nie układam, bo nie mam gdzie po prostu. I dopiero jak Hania będzie tutaj spała, dopiero mogę tutaj sobie wszystko poukładać. Ale łóżeczko sobie możecie zobaczyć, jest naprawdę przepiękne, bardzo dobrze wykonane i mam nadzieję, że nam posłuży nam na, na jakiś no, dłuższy okres czasu niż e, to niemowlęce. Dlatego też z tego też względu wzięłam po prostu większy rozmiar e, łóżeczka, a nie ze sto czterdzieści na siedemdziesiąt, bo to wydawało mi się bez sensu. dwadzieścia centymetrów więcej to jest niewiele tak naprawdę.
Pokażę Wam na szybko te kilka rzeczy, dosłownie kilka rzeczy z Ikei, które są do pokoju Hani, które kupiliśmy ostatnio w sobotę. Są to dwie takie poduszki, one są chyba czterdzieści na czterdzieści w kotki. To jest, nie wiem, czy ta poszewka właściwie jest ściągana, chyba nie. To jest cała taka podusia. Właśnie chciałam, żeby miała trochę zrobić jednak, będzie miała na łóżeczku, trochę po prostu takich większych poduszek poukładać, żeby miała miękko nawet do zabawy sobie posiedzieć, więc one chyba były po piętnaście złotych, więc, więc są dwie. E, tutaj wzięłam taki mały różowy serwetnik, to mm, z myślą o urodzinach Hani, żeby po prostu postawić serwetki na stole, bo nic takiego nie miałam, a kolor mi idealnie pasuje, więc, więc po prostu wzięłam, bo był chyba za cztery czy za pięć złotych. I tutaj właśnie największa rzecz do pokoju Hani to są zasłony. Pierwszy raz kupowałam zasłony w Ikei, nie mam pojęcia, jak one się tam e, sprawdzą. Są to zasłony takie przyciemniające zupełnie e, i one są na tym do zawieszenia na karniszu i właśnie nawet nie wiemy tak naprawdę, czy na nasz karnisz e, będziemy mogli zawiesić, bo w salonie mamy problem, że no nie da się takich zasłon, tylko firanki, ale najwyżej po prostu zmienimy sobie karnisz u Hani w pokoju, bo zasłonę będzie po prostu lepiej jej zasunąć i tym bardziej, że mamy tam łóżko w miejscu przy oknie, więc żeby nawet przyciemnić jej, te zasłony będą lepiej wyglądały. One dwie, to są dwie sztuki, takie właśnie szare, były chyba za sto pięćdziesiąt złotych, mają trzy metry. Zobaczymy właśnie, czy nie będę musiała ich skracać, bo mieszkanie ma dwa pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak się one będą reprezentowały. To też zobaczymy po prostu. Dam Wam znać, żebyście chcieli wiedzieć. To wzięłam też tego kieliszki do wina. sześć sztuk, też w jakiejś chyba zawrotnej cenie dwanaście złotych. Takie, takie malutkie. W sumie to myślałam, że są większe, mogłam je właściwie otworzyć w Ikei, <laughs> ale wystarczą. Myślę, że nawet to jest taka idealna wielkość lampki dla mnie, jaką ja potrafię wina wypić, bo więcej, więcej nie jestem w stanie, nie lubię. Yy, więc one się przydadzą po prostu też może na, na, na imprezę. I z Ikei jeszcze mieliśmy tą szafkę, yy, co Wam pokazywałam wcześniej, yy, niezłożoną jeszcze. Yy, no i tutaj takie pierdółki, to jest to. Jest to. I, i pościel i, i poszewki. To Wam zaraz. Wczoraj jeszcze udało mi się wejść na chwilę do Pepco, bo wczoraj jeszcze właśnie byłam pierwszy raz na paznokciach.
Pokażę. Piękne. To jest taki mm, brudny róż, troszeczkę z takim nudziakiem. To jest z Neonail. Nie mam pojęcia jaki kolor, ale jest piękny, taki mój. Na szybko, krótki, chociaż tak muszę się przyzwyczaić, bo pół roku nie miałam paznokci. <laughs> Więc y, jednak nie nadaje się do robienia sama. Nie spisują mi się, odpadają mi po dwóch dniach. Więc chyba jednak po prostu muszę mieć hybrydę na żelu. Na mojej płytce się po prostu nie trzyma. Ale do rzeczy. Y, mam Pepco. Wzięłam dwie kokardki y, z myślą, żeby przykleić Hani na prezent urodzinowy, bo Hania ma jutro urodziny. Y, właśnie na rowerek jej nakleimy. Zobaczymy, czy kolor trochę mi nie pasuje, ale różowe bardziej, bo były tylko jeszcze żółte. Chyba srebrne, więc mi bardziej się zgrywały, więc zobaczymy. Wielka faza na rysowanie, kolorowanie trwa, więc wzięłam, dorwałam takie kredki właśnie pastelowe z Bika. Moja chrześnica jej miała, mówiła właśnie mi, że jej mama, że kupiła kiedyś w Biedronce takie duże opakowanie. Ja już potem ich nie widziałam, ale patrzę w Pepco za dziesięć złotych. Teraz w ogóle ceny się zrobiły zaokrąglone, bez tego brakującego grosza. I właśnie są malutkie, takie fajne do trzymania rączek, więc zobaczymy, jak sobie Hania będzie nimi radziła. No i tutaj zapas bloku technicznego i rysunkowego. Kartka do kolorowania. A tu jest kartka do kolorowania. Nie wiedziałam, o co chodzi. Taka ładna. No, więc to jest właśnie Miki i Daisy, to jest teraz hit po prostu, musi być wszędzie. Więc jak to zobaczy, to po prostu będzie radość. <laughs> Jeszcze tego nie widziała i nie pokazywałam. Z ciuchów wzięłam mi po prostu takie bluzę, bluzę i leginsy takie do latania na plac zabaw, bo do latania po piachu czy coś, no to żeby miała. Tutaj też zmieniły się w ogóle metki w Pepco, są inne. No i właśnie te ceny, że wszędzie są, jest równa powiedzmy dyszka, nie tam dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko ta dyszka wziąłam dziewięćdziesiąt osiem, na długość będzie ok, nie wiem jak to pod paszkami, bo nie jest to materiał jakiś mocno rozciągliwy, ale zobaczymy, będę musiała i tak teraz do prania wszystko pójdzie i po prostu potem jej przymierzyć. Tu właśnie takie leginsy szare z zajączkiem. Tu jeszcze stara metka, one były za osiem złotych. Tutaj drugie zwykłe takie liliowe za sześć złotych. Więc mówię, jak na plac zabaw do latania to, to nic więcej nie trzeba. I właśnie bluzę też taką ciemną, bo brakowało nam takiej wkładanej przez głowę, ciemniejszej. Wszystkie takie jasne, więc no, szkoda mi było żółtej bluzy powiedzmy dać na plac zabaw. Więc też taką z myszką. Tutaj jest z lampasem. Mhm. I ona była dwadzieścia złotych.
Hmm, jeszcze jedne zwykłe leginsy, też sześć złotych. Też takie jednobarwne, nic takiego szczególnego. Tu wzięłam taki zwykły po prostu piórnik na Hani kredki, żeby po prostu schować je do jednego miejsca. Aż akurat był z mini, no to, no to sama radość. Fajny, bo jest taki większy, a Hania trochę tych kredek ma, więc będzie miała w jednym miejscu. pięć złotych, więc spoko. Takie kubeczki właśnie na, na imprezkę. No tutaj, żeby powrzucać może jakiś, jakiś popcorn, jakieś chrupki dla dzieciaków, dwanaście sztuk. Takie dekoracyjne, taki motyw przewodni mamy. Taki złoty, pudrowy róż, rose gold, takie kolorki pastelowe, więc będzie nam wszystko pasowało. I no, i z Pepco to tyle. No. Mamy już tą szafkę w pokoju Hani, to właśnie jest taka, to jest taka szafka, szuflada. Ja mam tutaj na razie takie powrzucane rzeczy, <laughs> żeby po prostu schować je, na, nie, żeby nie leżały na, na, na wierzchu, a tutaj po prostu docelowo będą Hani zabawki. To jest taka szuflada wyjeżdżana na kółkach, ona cała wyjeżdża. Nie jest na żadnych szynach, więc jest bezpieczna, nie spadnie dziecku na palce. I ona cała jest na kółkach, cała wyjeżdża, cała się chowa. Bardzo fajnie to wygląda. Tu właśnie jeszcze chcę dokupić tą taką poduszkę, siedzisko, żeby było miękko i jeszcze tutaj na ścianie będzie e, szafka wisząca właśnie, więc tak to wygląda. Tutaj właśnie ogarnęłam z szuflady rzeczy, schowałam tutaj do komody takiej przenośnej i właśnie jeszcze tutaj będzie sporo rzeczy się działo. Jutro prawdopodobnie będzie materac, więc zobaczymy. A dzisiaj już dziękujemy za oglądanie i życzymy miłego dnia. Pa, pa! Pa!